Cześć wszystkim, witajcie w nowym filmie. Dziś na podstawie własnego doświadczenia opowiem Wam, jak szybko zapuścić włosy. Zdradzę Wam kilka moich cennych rad, także jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam Was do oglądania. Moja historia związana z zapuszczaniem włosów jest naprawdę przedługa, ponieważ moje włosy zapuszczałam jakieś 3 lata i uważam, że to jest co najmniej o rok za długo, ponieważ popełniłam na tej drodze zapuszczania mnóstwo błędów, szereg błędów, przed którymi chciałabym Was przestrzec, dlatego stwierdziłam, że nakręcę taki film, gdzie zgromadzę te wszystkie moje rady. I zacznę tutaj od tego, kiedy podejmujecie decyzję o tym, że chcecie zapuścić swoje włosy, musicie zrobić coś, czego ja nie zrobiłam. Jest to krok w tył, czyli podcięcie całych zniszczonych włosów, końcówek, które macie. Ja kiedy stwierdziłam, że zapuszczę moje włosy, to pomyślałam sobie, ok, to teraz zapuszczam, w ogóle nie będę ich podcinać, najlepiej przez cały rok. I z tego co pamiętam, chyba tak było, że przez rok ja tych włosów nie podcinałam. Miałam już w momencie rozpoczęcia zapuszczania włosów zniszczone końcówki i te zniszczenia szły coraz to wyżej. No tak jak Wam mówię, bardzo ważne jest to, żeby te włosy podciąć. Wiem, że to boli, kiedy się te włosy podcina i to czasami nie wystarczy, żeby to był 1 cm, ale na przykład te 3 cm, czasami 5, czasami 10. Warto jest zrobić ten krok do tyłu, żeby włosy były naprawdę zdrowe, miały fajne, niezniszczone końce i żeby one spokojnie sobie rosły. Rosną włosy stąd, nie z końcówek, więc jeżeli końcówki już są rozdwojone na samym początku, to te zniszczenia idą w górę. Ja kiedyś tego nie rozumiałam, nie wierzyłam w to, stwierdziłam, a mam rozdwojone końcówki, to niech tak będzie, one już się nie rozdwoją bardziej i uwierzcie mi, to był bardzo duży błąd. Więc nawet teraz, kiedy widzę zniszczone końcówki, wiem, że trzeba zrobić większe cięcie i szczerze Wam powiem, że kiedy podcinam włosy o 5 cm, wcale to nie jest takie straszne, jakby się wydawało. Kolejna rzecz, o której chcę Wam powiedzieć, to unikanie działania wysoką temperaturą na nasze włosy. Przede wszystkim suszarka, prostownica i lokówka. Te trzy urządzenia potrafią naprawdę zdziałać niesamowite spustoszenie, jeżeli chodzi o włosy. Ja suszyłam kiedyś włosy, myłam i suszyłam codziennie, co też nie było najlepsze, ponieważ mycie włosów codzienne powoduje, że ta skóra głowy się przyzwyczaja i włosy się szybciej przetłuszczają, więc takie błędne koło. Dlatego aktualnie włosy myję co 3 dni. Kiedyś suszyłam włosy codziennie suszarką.
I doszłam w tym roku do tego etapu, może w przeciągu ostatniego roku, do takiego momentu, że myję włosy po prostu wieczorem i pozwalam im wyschnąć naturalnie, nie rozczesuję tych włosów, ponieważ rozczesywanie mokrych włosów to nie jest nic dobrego. Wtedy włosy, kiedy są mokre, one są jeszcze bardziej narażone na zniszczenia. Tak samo nie chodzimy spać z mokrymi włosami, bo to w ogóle też jest bardzo duży grzech. Jeżeli chodzi o prostowanie włosów, kiedyś prostowałam włosy również codziennie. Wielkie zło. Później poznałam coś takiego jak keratynowe prostowanie włosów, o którym mam dużo filmów i zawsze ten zabieg polecam, ale muszę Wam powiedzieć, że na podstawie własnego doświadczenia znowu zauważyłam pewien mały błąd polegający na tym, że jeżeli regularnie wykonuję keratynowe prostowanie włosów, w moim przypadku, gdzie ja mam długie włosy, te włosy, które są tutaj na końcach, one mają może już z 5-6 lat, więc całkiem sporo i one są już dosyć osłabione i kiedy ja wykonuję regularnie keratynowe prostowanie włosów, działam wysoką temperaturą, kilka razy przejeżdżam po tych pasmach, to moje końce tego po prostu nie wytrzymują. Nie jest tak, że ja odradzam ten zabieg wszystkim, ale jeżeli ktoś ma słabe, zniszczone końcówki, to wtedy jest duże prawdopodobieństwo, że po jakimś czasie od keratynowego prostowania włosów zauważycie, że włosy się rozdwoiły i tutaj wrzucam Wam właśnie moje rozdwojone końcówki, które muszę za niedługo podciąć, ponieważ chyba minęły 3 miesiące od keratynowego prostowania włosów i zorientowałam się, że ja po prostu sobie tą keratyną zniszczyłam moje końcówki. Nie mówię, że włosy, bo włosy fajnie na tym skorzystały, natomiast końcówki na tym już nie skorzystały i tutaj ubolewam, ponieważ tych włosów będę musiała znowu jakieś 5 cm podciąć. Z perspektywy czasu mogę Wam powiedzieć, że widzę dużą różnicę między tymi czasami, kiedy codziennie działałam wysoką temperaturą na moje włosy, a między ostatnim rokiem, kiedy w ogóle praktycznie nie ma działania wysokiej temperatury, to naprawdę te włosy są w dużo lepszym stanie. Kolejna sprawa to dobra szczotka do włosów. Ja większość mojego życia czesałam włosy grzebieniem, co nie jest wygodne w przypadku długich włosów. Pokażę Wam moją szczotkę, którą miałam do tej pory. To była taka zwykła no-name'owa szczotka, nie ma tutaj żadnego logo. Ona w ogóle tutaj ma takie coś do masażu, tutaj się wkłada baterię, ale tych baterii już dawno tu nie wkładałam. I ta szczotka niestety mi pękła, dlatego trzymam ją tylko po to, żeby Wam właśnie pokazać w tym filmie.
I w ogóle przez to, że pękła, to stało się coś takiego i to wszystko mi wypadło, więc mam tutaj w dwóch częściach szczotkę, ale w końcu mam coś, o czym marzyłam, czyli szczotki z prawdziwego zdarzenia i jestem z nich niesamowicie zadowolona. Ta szczotka to w ogóle jest mistrzostwo świata. No kiedy ja przejeżdżam tą szczotką po moich włosach i po skórze głowy, to jest to aż przyjemne tak rozczesywać sobie włosy. I to, co najbardziej mnie urzekło w tej szczotce, to jest w ogóle szczotka marki Gorgol. Ona jest drewniana, tutaj nie ma plastiku, te szpilki również są drewniane, a ta guma w środku, no ta tutaj widoczna guma jest gumą naturalną, także tym bardziej jestem zadowolona, że jest w Polsce producent w Częstochowie, który produkuje szczotki, które są akurat ta w 100% naturalna i nie zanieczyszcza nam środowiska, więc ona kosztuje około 55 zł. Może znajdziecie ją gdzieś taniej w internecie, ale postaram się Wam wrzucić linka na dole. Drugą szczotkę, jaką mam, to jest szczotka z włosia dzika, również marki Gorgol. Natomiast ja powiem Wam, tyle się naczytałam, że to są takie super szczotki i w ogóle, ale kiedy już ją mam, to powiem Wam szczerze, że nie jestem jakoś zauroczona tym, jak ona rozczesuje włosy. Chciałam Wam pokazać to, co się dzieje. Kiedy ja rozczesuję włosy, to bardzo bardzo płytko te włosy wchodzą w szczotkę i mam wrażenie, że musiałabym poświęcić bardzo dużo czasu i energii, żeby je rozczesać. Natomiast kiedy robię to taką szczotką, no to zobaczcie, od razu są widoczne igły i to rozczesywanie przebiega naprawdę szybko, sprawnie i efektywnie. I włosy w ogóle rozczesujemy zaczynając od dołu, oczywiście kierując się ku górze, bo wtedy, jeżeli mamy jakieś małe kołtuny, to one po prostu nie kumulują się w jednym miejscu, tylko stopniowo je rozczesujemy. Co do tych szczotek, to dlaczego to jest mega ważne, jakie szczotki używamy? Ponieważ jeżeli używamy jakichś typowo plastikowych szczotek, to one mają różne takie łączenia na ząbkach i może, czy szczotek, czy grzebieni, i może dojść do tego, że po prostu nasz grzebień, który regularnie używamy, regularnie niszczy nam włosy, więc to jest ważne, żeby przyłożyć trochę wysiłku do tego, żeby wybrać fajną szczotkę do rozczesywania włosów. I ja szczerze, naprawdę szczerze polecam Wam tą szczotkę. Uważam, że jest najlepsza na świecie, szczególnie przez to, że jest taka totalnie eko. Kolejna ważna sprawa to mycie włosów. Tak jak już wcześniej powiedziałam, nie myjcie włosów codziennie. I bardzo ważne jest to, żeby podczas mycia włosów Masować skórę głowy, ponieważ wtedy pobudzamy krążenie i włosy rosną nam jeszcze szybciej. Tak samo taki masaż można wykonywać przy użyciu różnych wcierek. Nawet kiedy nie macie żadnej wcierki, to fajnie wieczorem jest po prostu tą skórę głowy pomasować opuszkami palców. Jest to również fajna forma relaksu i dodatkowo pobudzacie krążenie i włosy rosną szybciej. I już myślę, że taka piąta, ostatnia rada to dotyczy tego, jak ogółem postępujemy z naszymi włosami, czym je związujemy. Ważne, żeby gumka, którą związujecie włosy, przede wszystkim starajcie się raczej chodzić w rozpuszczonych włosach. Kiedy trzeba, to wiadomo, je związywać. Natomiast kiedy już włosy związujecie, to żeby to nie były mega ciasne upięcia, bo to też nie jest zbyt dobre, włosy raczej tego nie lubią, wolą być takie rozpuszczone, ale kiedy je związujecie, to też, żeby to była gumka bez takich metalowych zakończeń. Ja Wam pokażę, mam takie gumki tutaj. Swoją drogą to są gumki, które no mają tutaj takie metalowe wykończenie. To wykończenie wyrywa włosy. Też na pewno takie gumki również znacie, te spiralki. Mam ją od niedawna i jeszcze nie używałam, bo rzadko teraz wiążę włosy, ale ona też jest dużo lepsza. I też w trakcie takiego naszego codziennego życia bardzo często bawimy się naszymi włosami, kręcimy tutaj takie kręciołki. To też nie jest dobre, bo możemy w jakiś sposób osłabić nasze włosy, dlatego zaleca się, żeby jednak tymi włosami się nie bawić. Ja akurat jestem takim przypadkiem, że ja się non-stop włosami bawię, ale staram się to w jakiś sposób powstrzymywać. Jednak wy starajcie się ich po prostu nie maltretować dodatkowo. Tak samo kiedy zakładacie jakąś torebkę przez ramię, to jeżeli ona ma łańcuszek, który może wyrywać te włosy, to też w jakiś sposób albo zmieńcie torebkę, albo przełóżcie włosy na przykład na jedną stronę, żeby ten pasek tutaj Wam tych włosów nie wyrywał. Więc no, w trakcie codziennego życia naprawdę trzeba uważać na to, jak postępujemy z naszymi włosami. Kiedy zapinamy pasy w samochodzie, to one również mogą przecierać nasze włosy, więc wtedy też trzeba je w jakiś sposób wyciągnąć, żeby pas nie przecierał włosów na jednej długości, na jednej wysokości. I tak samo, gdy ubieram płaszcz, teraz mamy okres taki chłodniejszy, więc kiedy ubieram płaszcz, to staram się włosy zawsze wcześniej przytrzymać, założyć jeden rękaw, przełożyć włosy, drugi rękaw, żeby tych włosów później nie wyciągać Zapłaszcza, ponieważ następuje nam dodatkowe przecieranie na całej długości, więc no, to są takie małe szczególiki, a naprawdę potrafią wiele zdziałać, więc fajnie jest o tym myśleć. Oczywiście nie można zwariować na tym punkcie, ale to są takie rzeczy, na które warto czasami zwrócić uwagę. Moi drodzy, jeżeli Wam się podobał ten film, no to zachęcam Was do lajkowania. Mam nadzieję, że Wam się mega podobało i piszcie mi w komentarzach, czy zapuszczacie włosy, jakie są Wasze przygody, może macie jakieś inne cenne rady, więc ja jestem bardzo ciekawa Waszych opinii, więc zachęcam do bycia aktywnym w komentarzach. No i jeżeli chcecie być ze mną na bieżąco, to tutaj macie przycisk do tego, aby mnie subskrybować, żeby pojawiały Wam się na bieżąco moje nowe filmy i żeby Wam nic nie umknęło. Także ja już się z Wami żegnam, do zobaczenia, cześć!